Uczniowie Jankowickiego Gimnazjum mieli w miniony piątek okazję spotkać się z wyjątkową osobistością. Placówkę odwiedził bowiem były premier i przewodniczący Parlamentu Europejskiego Jerzy Buzek. Główną częścią wydarzenia było spotkanie z jankowicką młodzieżą.
Oni są naprawdę wspaniali. Widać, że ich interesuje życie samo w sobie. To, czym się zająć w życiu na następne dziesięciolecia, to może jeszcze dokładnie nie wiedzą. Ale pewnie interesuje ich wszystko dookoła. Mają ten swój internet, swoje komputery. Mogą tym siedzieć od rana do wieczora. Na pewno dzielą tą swoją uwagę w różnych kierunkach. Trochę sportu, może jakaś kultura już się pojawiła jako taka potrzeba wewnętrzna i ciekawostki, różne plotki, ploteczki, jakieś życie artystyczne. To wszystko na pewno bardzo ich pociąga. Pewnie trochę również zaczynają się wciągać w politykę i zaczynają rozumieć, że to, co się dzieje wokoło, w dużym stopniu zależy od decyzji politycznych, od tych decyzji na, na najwyższym szczeblu, ale na to jeszcze mają czas.
W trakcie spotkania młodzież mogła się między innymi dowiedzieć, jaką drogę Jerzy Buzek pokonał, aby dotrzeć na stanowisko najpierw premiera rządu polskiego, a następnie przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Mowa była również o jego młodzieńczych marzeniach i pasjach, podobnych do tych, jakie mają wszyscy dzisiejsi młodzi ludzie. Premier Buzek wspiera realizację tych marzeń między innymi poprzez obejmowanie patronatów honorowych nad różnymi projektami. Do tej pory sfinalizowano dwa takie projekty, w czasie których młodzież miała szansę zwiedzić różne zakątki Europy.
Ja jestem przekonany, że te projekty są kluczowe, dlatego że to nas przybliża do świata, do Europy, do rozwiązań, których może w Polsce jeszcze nie mamy. Ale akurat jak to jest w takiej szkole jak ta, która jest doskonale skonstruowana także architektonicznie, urbanistycznie i to daje bardzo wielki taki skok do przodu i bazę do tego, żeby ci młodzi ludzie czuli się naprawdę nowocześnie, chociaż są daleko od wielkich centrów, bo to jest niewielka miejscowość.
A to jeszcze nie koniec współpracy jankowickiej placówki z Jerzym Buzkiem. Na etapie realizacji są już bowiem kolejne tego typu projekty.
Przed chwilą podpisaliśmy taką wstępną, może nie podpisaliśmy, mamy ustne zapewnienie. W maju lub w czerwcu wyjeżdżamy na Litwę, robimy projekt śladami dwóch wybitnych Polaków, Józefa Piłsudskiego oraz Czesława Miłosza. Pan premier tylko przyklasnął, powiedział wręcz: robicie fantastyczne rzeczy, róbcie tak dalej. Takich ludzi młodych potrzebuje Europa, potrzebuje świat.
Ludzi młodych, którzy po spotkaniu wiedzą nieco więcej o postaci Jerzego Buzka.
Pokazał nam, jakim jest człowiekiem z pasją, bardzo ładnie przedstawił nam swoje zainteresowania.
Po spotkaniu z młodzieżą premier Buzek udał się do położonej po sąsiedzku Galerii Jan, gdzie spotkał się z autorami prac przygotowanych podczas międzynarodowego pleneru malarskiego, który odbył się w minionym roku. Premier miał okazję przekonać się, że mieszkańcy naszego powiatu talentu mają bardzo wiele.
Panie z kół gospodyń wiejskich powiatu rybnickiego w styczniu nie próżnowały. dziewiętnastego dnia tego miesiąca odbył się powiatowy finał turnieju Gwara Śląska na wesoło. Wśród uczestników panie między innymi z Łukowa Śląskiego czy Pstrążnej. Konkurencje, w jakich przyszło paniom w tym roku rywalizować, były bardzo zróżnicowane.
Są dwie scenki kabaretowe, bądź zawsze piękna, bądź po śląsku można przetłumaczyć, być zowdy gryfno. Druga scenka kabaretowa, jak do żyja do pędzyje. No i trzeci to jest wypiek własnego chleba. Muszą za, e, pokazać potrawę taką. No i oczywiście zatańczą. Nie tylko zaśpiewają, ale w tym roku panie zatańczą taniec ludowy, polski bądź zagraniczny.
W ubiegłym roku na szczeblu powiatowym zwyciężyły panie z rybnickich Gotartowic, które w tegorocznej edycji również liczyły na dobry wynik. Jak mówiły, przygotowania trwały długo, jednak nie były drogą przez mękę.
My to lubimy, spotykamy się tam przy kawce i ćwiczymy, tworzymy, kreślimy.
A w tym roku najlepsze w powiecie rybnickim okazało się koło gospodyń z Pstrążnej w gminie Lyski.
Nasze koło liczy już pięćdziesiąt siedem lat. Pracujemy społecznie, pracujemy, współpracujemy ze sołtysem, z biblioteką, ze szkołą. Przy naszym kole jest zespół wokalny Melodia i kabaret. Wyjeżdżamy, no nie tylko po gminie, ale i poza gminą. Występowaliśmy nawet w Czechach. No i w każdym razie pracujemy na okrągło społecznie.
Taka praca na okrągło ma sens przede wszystkim wtedy, gdy publiczność, czyli odbiorcy, doceniają pracę i zaangażowanie.
Jeżdżemy, jeżdżemy teraz kolendami do domów opieki społecznej. Tam zawsze są łzy i oklaski jako podziękowanie. To, co się nam bardzo podoba, że możemy komuś uciecha, radość sprawić. Jak się widzi te łzy, to aż chęć dalej pracować.
Pozostaje życzyć paniom ze wszystkich kół gospodyń w powiecie rybnickim wiele energii, choć chyba większego z nią problemu one akurat nie mają.